Dzień dobry. Na tym filmie chciałem pokazać wymianę baterii w iPhone 11. Jest komunikat o baterii, że jest serwis, kondycja i ładowanie serwis. 79% kondycja baterii. W następnym kroku należy zdemontować baterię z telefonu i zdemontować tą taśmę, która wpina się do płyty głównej. To jest kontroler baterii. On jest unikatowy w skali płyty głównej, jest przypisany. Gdy włożymy inną baterię z tą taśmą, bateria będzie wyskakiwała komunikat o nieznanej części. Dlatego musimy przełożyć tą baterię do nowych ogniw. Musimy się dostać do kontrolera. Musimy zdemontować kontroler i dostać się do elektrod tej baterii. Trzeba robić to powolutku i delikatnie, żeby nie spowodować żadnego zwarcia ani nie uszkodzić kontrolera, gdyż potem nie da się go dokupić. Tak to wygląda po zdjęciu izolacji. Dostaliśmy się do elektrod. Musimy tą wtyczkę przepiąć do drugiej baterii. Musimy delikatnie obciąć te, nie powodując żadnego zwarcia. Ją sobie przełożymy do tej baterii. Wezmę tyle, ile nam potrzeba tego, a resztę obetniemy tych elektrod.
Można sobie zaznaczyć jakoś tutaj. Dobra. Potrzebna do tego będzie zgrzewarka. Po skróceniu i odpowiednim ułożeniu elektrod zabieramy się za spawanie. Po przespawaniu kontrolera do nowych ogniw wkładamy go do telefonu i podłączamy do ładowania, gdyż po odpięciu od baterii, od ogniw, on jakby się blokuje. Teraz nie będziemy mieli komunikatu o nieznanej części, nieznanej baterii, ale ilość cykli ładowania oraz żywotność baterii będzie dalej na tym samym poziomie, 79. Żeby zaprogramować tą żywotność na 100%, potrzebny nam jest taki tag on. Można go zakupić w Kate Media. Sprawdzamy. Jest kondycja serwis, ale nie ma komunikatu o nieznanej części. Taśmę tag on wpinamy w ten sposób, jak widać na filmiku. Podpinamy pod programator. Uruchamiamy aplikację na komputerze.
Przechodzimy do zakładki baterii, czyli tutaj, i bierzemy odczyt baterii. Wyskoczyły nam odczyt. Zmieniamy na 100% i ilość cykli na 0. I dajemy write. Jest pytanie, czy na pewno chcesz wgrać? Tak. Po chwili jest komunikat data burning successful. Dajemy OK. I baterię mamy zaprogramowaną. Zaraz sobie ją włożymy do telefonu i sprawdzimy. Tutaj jeszcze możemy wziąć odczyt, żeby sprawdzić to, czy dobrze się zaprogramowała. Tak, jest 100%. Procedura jest taka, aby nową kondycję baterii zaprogramowane 100% pokazało, trzeba włożyć wpierw inną baterię, żeby wyskoczył ten komunikat o nieznanej części. Jest komunikat, wyłączamy go i zamontujemy tą bateryjkę z tym AirTagiem. Po włożeniu nowej zaprogramowanej baterii sprawdzamy. <clears throat> Kondycja jest 100%. Telefon nie ma błędu, nie ma od nieznanej części. Bateria jest tag onem.